Siemanko, siemanko, jestem vertez, witajcie w kolejnym odcinku z gry Slime Rancher. Dokładnie tak, jeśli lubicie dalej tę serię i chcecie oglądać, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Dzięki wielkie za to, klub wczesno lajkujących melduje się w komentarzach. Elo, elo. Słuchajcie, zobaczyłem, że brakuje nam jeszcze 6 ulepszeń klubu w tym momencie i troszeczkę funduszy nam na to zejdzie, ale fajne rzeczy będziemy otrzymywali za te ulepszonka, także słuchajcie, lecimy do rana i kupmy sobie kolejne rzeczy i tutaj dostaniemy tytanowy drill. Kup. Proszę bardzo, i mam teraz 80 tysięcy i niestety mi nie wystarczy na kolejny poziom, dlatego póki co żyjemy z tym, co mamy, tak. <laughs> Dobra. Jak się tu zluzowało, ty, przed chwilą tutaj było zupełnie inaczej. I dobra. Chodźcie, tu trzeba ekipę przerzedzić. Dobra. Raz, dwa, trzy. Okej. Spoko, niech tyle będzie. I chodźmy lustro zanieśmy naszym slime'om, które lubią lustro najbardziej, żeby wiecie, więcej plortów było z nich. I zajmijmy się naszym nowym dropem. A drony pijane. <laughs> A drony niech robią to, co do nich należy. To jest, czyli niech mi tutaj zarabiają pieniążki na kolejne ulepszonka klubu. W sumie taki lustro nie głupi tutaj. Chociaż nie, głupi. Dobra, nieważne. <laughs> I do środka raz. Tak, <laughs> dobra. Nie ma co jak pocisnąć. Tak. <coughs> Dobra, chodźmy. <coughs> Okej, już jest git, już jest git. Dobra, Titan Drill. Pokażcie mnie to. Tytanowy drill. Mamy jeszcze jakichś tytanów? Nie, to nasz pierwszy tytan w składzie. O, jakie dobre tutaj sumki wszystkiego. Elegancko, elegancko. No to co? 5? Styknie mi. Dobra, 10, 10. Dobra. 10 czerwonych, czyli co? Lecimy, kurczę. Jak czerwone, to do... Zapomniałem, jak się nazywa. Nieważne. Na fioletowych lecimy. Na indigo. O, dobra. Idziemy na indigo posadzić wszystko. Akurat tutaj ostatnio nam się porozwalały maszynki. Dawaj, ty też się zniszczysz za chwilę. No. O ty dziadu. O ty dziadu. Mogę cię sam zniszczyć, ale... Po co? Jaki gruby ty. Dobrze. Dobrze. Robisz tutaj. <laughs> Gites, gites. Stawiamy to.
A, dobry. Dajcie itemy, a wy jeszcze się nie poddajecie, ale Strange Diamond wleciał. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Dobra, tutaj te maszynki chodzą. Jak tam wasza żywotność? Czy to już? Czy wy się trzymacie kolegów jeszcze, nie? Tak, to już! Dlatego jednego chociaż. <laughs> Dobra. Dawaj. Tytana wsadziliśmy. Zarąbiście. A w sumie chodźmy do końca. Czemu by nie? Pyk. Tytany. Tytani polecieli. Dobra, i teraz na górę, bo tego mamy jeszcze troszeczkę tutaj. Polecimy tędy. Dobra, i będą maszynki działały. Gites. To są koksy, ja pierdzielę. Naprawdę. Koksy nad koksami. <laughs> Poleciał, poleciał i ostatni nam tutaj został. To poleci w to miejsce. Dobrze, róbcie swoje. Właśnie, bo ostatnio tak lataliśmy po tych maszynkach i w ogóle nie polecieliśmy zabrać Moss Blanketu całego. Czyli naszego terenu dżunglowego. To lecimy na dżunglę. Myk. <laughs> Zanim oczywiście polecę na dżunglę, to sobie gdzieś musimy te itemy opchnąć. Jest to jakieś miejsce? Nie ma. No to kurczę, znajdziemy miejsce tutaj. To zawsze się znajdzie miejsce. Właśnie tak. Dobra. Refinery link. Proszę bardzo. Leci, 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 leci. Od razu to sobie tutaj zostawię, żeby stąd itemki wywalić. Ale to też wyglądają na takich koksów, nie? Oczywiście jak zrobiły, wypluwają, bo później jak już tak stoją, to widać, że to nie jest taki maksymalny poziom tego wszystkiego. Dobra, pluj, pluj, pluj. Myk. O, jeszcze żaden jeszcze Royal Jelly nie dał. Gra zobaczyła, że ostatnio potrzebowałem, bo dorobiłem parę rzeczy. I tak, o, korzystasz? To nie damy. Oj, Tabi, wiem, że głodny jesteś, ale no. Nie wiem, skąd ci jedzenie ogarnąć. Idź tam, może znajdziesz szczęście. Proszę bardzo. Pyk. A dziwnie, że się slime respią w miejscach, gdzie nie mają jedzenia dla siebie. Takie trochę, trochę głupie to. Patrz, żadnego Royal Jelly, kurde. Chodź ty, wiecznie o tobie zapominam. To chodź w pierwszej kolejności. Bo znowu zrobię kółeczko i tyle z tego będzie. No ale te maszynki się tutaj nie poddają. Jak widać. O, o, o! Ten to dobry ziomek. Rzucił od razu dwa rojalki tak. Elo, coś mówiłeś, że nic, nikt ci tu nie daje? To trzymaj ode mnie. Tak. <laughs> Tak od razu. Dwa pierwsze dropy, nie? <laughs> O, ten też ziomeczek taki. No i fajnie. Dobra, chodźmy jeszcze tutaj. W tym miejscu również chodzi cała maszyneria. Pem. Dobra. Trzymam. O! Najsowo, najsowo. 5 Royal Jelly. No to prawie mi się inwestycja cała zwróciła w market linki, bo tam jeszcze refinery linki dokupywałem. No to tak połowa? Połowa się zwróciła z inwestycji. Trzymajcie kuraki. Dobra. Czyli tutaj wszystko zebrane. Świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie ogarnięte. Wiecie, trzeba popsuć tę maszynę, zanim kurde z tytanami tu wlecę, bo nie będę miał gdzie ich ustawiać. No to chyba wtedy najwyżej te zniszczę. Powiemy, nie, nie ma już was, elo. Dobra, i wiem, że jeszcze na pustyni mamy zbiory. Na pustyni. Tylko kurde, od strony teleportu to nie jest. A w sumie tutaj dałem teleport, dobra, okej. Wcześniej miałem tam dalej. To taki najgorszy moment trasy mamy za sobą. Wystarczy się dostać tutaj. Sekundę dla energii poświęcić. Lecimy do maszynek. Myk. Dobra. I maszynki zaczynają się tutaj. Nice. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. O, akurat się psujecie? W sumie spoko. Będę mógł od nowa je postawić, jak już będę miał te lepsze. W dobrej ilości. No tutaj ostatnio się musiały popsuć, bo tutaj też pamiętam, że coś było. Okej. Spoko. Były i nie ma. Okej, chodźmy sobie od tej strony. Pyk, pyk, pyk. Dobra, czy tutaj coś jeszcze zostało z tej strony? Bo tutaj wiem, że na górze coś było. Ale chyba już poszło sobie. Poszło sobie w zapomnienie. Dobra, to git. To czyli pustynię sobie tak wyczyściliśmy. No, tylko tamte niedobitki chyba zostały. Wtedy. <laughs> Okej. Dobra. Czy zabrałem? Ej, nie zabrałem refinery linka. Ja pitole. <laughs> Z tych... Z Moss Blanketów. No masz? Dobra. Chodźmy szybko na ruiny. Teleport do siebie. Na Moss Blanket i zabieramy urządzenie. Chyba że tam zostawię. Czekaj. Wait, bo ja w sumie sobie dorobiłem tych urządzeń. To mogę tam zostawić. I mieć gdzieś to wszystko. Co nie? Mam tego więcej. Tak, refinery link. Dobra. Niech sobie tam siedzi. Okej. <laughs> To mogę pozostawić jeszcze w tamtych miejscach, gdzie są maszyny. Żeby nie latać nie wiadomo ile razy. Tak akurat gdzieś na końcu trasy jak się robi, żeby to się działo. Dobra. Dawaj, myk.
Tutaj zdecydowanie przydałoby się gdzieś postawić. I chyba nawet wiem gdzie. Oczywiście na samej górze, gdzie się kończy nasza cała trasa wypadowa do wszystkich maszyn. Tak, bo one sobie tutaj, widzicie, fajnie robią. O, Blue Slime Lamp. Świetnie. O, tutaj sobie robią, a tutaj mam taką końcóweczkę, że tutaj mogę tego refinery linka postawić w tym miejscu. O. Pyk, proszę bardzo. Wszystko się zbierze z dołu, idzie się na górę, ogarnia się górę i tu akurat możemy wyrzucić i po drodze mamy powrót do siebie. Ideolo. Ideolo. Dobra, tutaj mamy ruinki przed nami. Tak, to są ruiny. Okej. Wiecie, teren sobie ogarniam co i jak. A dalej mnie interesuje, co to było za tamto miejsce. Z Moss Blanketu. <laughs> Ej, postawiłem to, a nie wyrzuciłem itemów, które mam przy sobie. No, no ładnie, no ładnie. Dobra, nieważne. <laughs> Już u siebie wywalę to wszystko. Tak z rozpędu to robiłem. Myk. Poszło? Poszło, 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 poszło. Gites. Gites, gites. O, wy tu już na jedzeniu nie chodzicie. No co się wydarzyło, co? Mniej tripów robię na dłużej, się mniej respi wszystkiego. Tak, tu już zaczyna być widać ziemię. <laughs> Okej. Dobra, czyli co? Czyli maszyny tutaj mamy ogarnięte. Dobra. Tak minie, co by na teraz zrobić, skoro te maszynki mamy ogarnięte. Tutaj jeszcze funduszy nie mamy dobrych. Zahaczmy o nasze niestandardowe miejscowe, bo tam może drony się nie odpalają, jak nas nie ma. I nie sprzedają niczego i tak dalej. Nie, no tutaj nie ma plortów, czyli tutaj drony działają. O! 116 tysięcy nam się zrobiło nagle. Czy może to tak działa, że jak przechodzę przez jakiś portal, to coś, co nic nie robi, bądź gdzieś tam robi sobie w międzyczasie, to wtedy zapisuje mi to wszystko. Może. Czemu wy to wyrzucacie, halo? Ja tu się staram, przynoszę wam jedzenie, kurde, a wy to wyrzucacie. Chamy. A, no i wszystko jasne, jak to wylatuje, kurde. Robią tornado i leci. <laughs> Tutaj to samo. Kurde, kiedyś wam zabraknie, będziecie próbowali się dostać do tego, a to będzie zamknięte. <laughs> Tak będzie. No jak tu miałem jakiegoś slajmika wprowadzić. <laughs> Ale co tam. Kiedyś wam przyniosę coś tutaj, jakąś zabaweczkę. Żeby było, o, sprzedaż poleciała. Dobra. To do Wiktora na zwiady. Of the Wilds też nie byliśmy jakiś czas. Trzeba tam zobaczyć, co się dzieje.
<laughs> Okej. Tutaj drony mają pićku, świetnie. Pik. Dobra, jak tam u was? Dobra, tutaj plorty są. Znaczy plorty, jedzonko macie. Dobra, git. Albo dron się ogarnął, albo to dalej z mojej tamtej wrzuty tutaj wszystko jest. <laughs> A ciekawe. Ciekawe, ciekawe, ale dobra, one sobie tutaj radzą. Dron śpi, ja cię widzę. No, byś sobie nie myślał, że cię tutaj nie ma. <laughs> Okej, czyli co, The Wild zostało? No to szybki teleport. Myk, uwaga na wyrzutnie rakiet. 126 tysięcy, możemy kolejne ulepszenie kupić. Nice. Nice, nice, nice. Ale najpierw The Wilds. <laughs> Bo i tak jest po drodze. Tak. Trzymajcie wody. Elo. Dobra, 130 tysięcy się zrobiło. Nice'owo, nice'owo. O, i nagle dodało 14 tyśków. Tak, czyli jak się wchodzi w taki obszar, to się wtedy zaczyna. Dobra, wy głodne jesteście, czy udajecie, co? 1000, kurde, dawaj na maksa im. Też na maksa. Niech mają, kurde, ale tego rośnie tutaj, ja pitole. <laughs> Drony się nudzą, tak. No robota wykonana. <laughs> Nic tu po nas. Dobra, zabawki mogę wam ogarnąć. Zabawki, zabawki, zabawki. Wait, co wy tutaj jest? To są saber slimy. A tu co my mamy? Tangle Dervish. Okej. Okej, okej, okej. Jest coś dla saberów tutaj? A, no to ten dinozaur. Gdzie ty jesteś? Tutaj. Trzymajcie dinozaura! O! Proszę bardzo. Zabaweczka. <laughs> Tamtym też coś kupimy. Dobra, gdzie ten ziomeczek? Leci zabawka! <laughs> Dobra. No w sumie zabawki mogę im dokupić tutaj wszędzie. Bo podochodziły mi slime, ale zabawek nie mają, nie? No wy macie, kurde. Rustro. O, no, małe kurczaczki. Macie zabawkę u siebie tutaj? Powinniście mieć. Tak, macie, dobra. Proszę bardzo. Podrzutka. Za to tam na dole na pewno nie mają. <laughs> To jest pewniak akurat.
Dobra, chodźmy spać. Chodźmy spać i chodźmy ulepszać klub. Tak, już do końca samego za 120 tysięcy będą wszystkie ulepszenia. Także tyle dobrze, że to już nie rośnie. Naprawdę drogi interes. A nie, 150, sorry, za 150 będzie. Dobra, i teraz dostaniemy blueprint pompy. Kup. Nie mam, brakuje mi 2000. No to ile? Halo. 5 sekund i będę miał. Coś tutaj jest nowego? A, ten klucz slime'owy. Nie potrzebuję, sorry. Mam jeden. Nie wiem, gdzie go użyć nawet. <laughs> Chyba jakiś zapasowy po prostu. Chyba że tam nie odblokowałem. Jest taka opcja. A to sprawdzę. Bez kitu, bo tam jest taka miejscowa jedna, której nigdy nie trzeba otwierać, ale tam stwierdziłem, że jak już wszystko potwierałem, to możemy tam otworzyć. Dobra, chodźcie się przejdziemy. Dokładnie tutaj. Myk. No już mogę ulepszenie kupić. <laughs> Na tytanowe pompy. Dobra, czy to jest otwarte? Jest zamknięte, dobrze. Pamiętacie, ostatnio mówiłem w odcinku którymś, że zawsze jest ten jeden klucz za dużo w tym sklepie, że to jest idealne wyliczenie, a w sklepie jest kluczyk, który jest takim dodatkowym, że jak się kupi, to się go ma, tak właściwie po nic. <laughs> A, ty rzucasz temki. Spiral Stream. Steam. Dobra, lecimy stąd. Pyk. Kurde, ale mam tu pogarniane. Naprawdę git. Naprawdę. O, co się stało, że... A po tym chyba moim karmieniu tutaj. <gasps> Wait, widzę. Widzę. Złotego. Musimy tutaj zrobić sneaky peeky. Assassin's Creed. Tu, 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 tu. Omen. Dobra, nie widział mnie. Dajcie dropa. Dobra. Dwa naboje, dzięki. Dzięki. On mnie nie widzi. Zniknął! Bez sensu. Zbagowane. Zbagowane to. <laughs> Dobra, wyrzucaj dropa. Już mamy pompy lepsze, to wy musicie tutaj się pożegnać z biznesem, ale widzę, że jeszcze nie planujecie, okej. Ja rozumiem. Ja rozumiem, spokojnie. Jeszcze nie kupiłem, no, bo brakowało mi 2000. Dobra, zbierzmy. Dziękuję. Dziękuję. Dobra, ogarnięte. Widzicie, tak przy okazji. Mega fajnie.
Mogę tu gdzieś refinery linka pyknąć? Tak po drodze oczywiście. Tutaj mogę po drodze, dobra. Mamy bardzo blisko do siebie. Ale co tam. <laughs> Refinery link, proszę bardzo, w drodze powrotnej. Można wywalić. I mogę to zrobić od razu. Nie muszę biec, halo. Dziwne przyzwyczajenie. <laughs> Poszło. Nice. Jak z maszynkami stoimy, nie stoimy. No i git. Wszystko, co mam kupione, jest postawione. I tak trzeba tutaj żyć. Elegancko. Wszystko się zgadza. Dobra, teraz kupmy to ulepszenie. Myk. <laughs> Dobra, Slime Trophy. O, kolejny poziom trofeum będzie przy okazji. Dobra, później będą Royal Apiarki. Jest, trzeci poziom. Dobrze. Bogactwo. <laughs> Tak. Wreszcie jest na co hajsy wydać, bo sobie w tym poprzednim sezonie na modach, co robiłem, to od razu cały klub dałem sobie na maksa. I no. <laughs> I zupełnie inna gra. Laboratorium też miałem tam jakoś wymasterowane i szybko się skończyła seryjka tamta. Dobra. No to ten. Idziemy zobaczyć, jak to cenowo wygląda tutaj. Będziemy mogli postawić. No co wy gadacie? Już jedzenia nie macie, patrzcie. A jest na maksa ustawione. Ej, coś jest grubo nie tak. Ta gra już przestaje ogarniać tego save'a. <laughs> Chyba że was tu jest po prostu za dużo, ale no nie wiem. Nie wiem, nie wiem, ale jak na moje to powinniście mieć jedzenie i to dużo. Ale co tam. <laughs> Dobra. <laughs> Gdzie to jest? Abyssal Pump? Tak, to jest to. Dobra. 5 czy 10 tam miałem? 10. A nie, 6. <laughs> Pumplorty mi zeszły. Dobra, trudno. Ale to już mamy. I kolejną rzeczą, którą tutaj będziemy mieli, to będzie Master Apiarka. O, do tego to tutaj mam, kurde, na luzie. A że tutaj mi bumplortów zabrakło? Ciekawe, ciekawe. Jak tam z plortami tutaj to wygląda? Fosforów strasznie mało, tabiplortów strasznie mało. Tych dwóch nie liczę, bo one do niczego nie są praktycznie. No tak to okej. Saberów też nie ma, ale to też na luzie. Dobra. <laughs> Okej. Trzeba będzie, to ogarniemy. Wiecie, będą hajsy, już na wszystko to zmienimy, żeby wszystko leciało do marketu z każdego miejsca.
To wtedy będziemy mogli sobie craftować i craftować. To jest. <laughs> Dobra, ale fajnie, że tutaj się tak pniemy fajnie w górę. Właśnie tak. Dobra, to co? To ja będę kończył odcineczek, bo już pogarnialiśmy dzisiaj. Czekamy, aż tutaj wlecą nam kolejne hajsy. Ja tutaj się przed kolejnym odcinkiem jeszcze prześpię, żeby kolejny dzień wleciał, żebyśmy mogli maszynki pozbierać. W sumie już mogę pozbierać. <clears throat> Bo było spaniem, no ale to sobie zaraz ogarnę. Także na teraz ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić koniecznie łapeczkę w górę i do następnego. Na razie, cześć. Yo, yo!